Dziś o tym, czego możesz się spodziewać, przyjeżdżając do Kata na Phuket.
Moi drodzy, przyjeżdżając do Tajlandii w porze deszczowej będzie zdecydowanie taniej, ale możecie trafić na... niestety na deszczyk. Tak jak my dzisiaj, cały dzień prawie pada. Znaczy nie, rano nie padało, tak zaczęło troszkę później po śniadaniu. I w sumie dla nas to nawet dobrze, bo mamy dużo pracy, komputery poszły w ruch, tu Natalia pracuje, swoje stanowisko w łóżeczku. I dla nas to troszkę na rękę, można nawet powiedzieć, bo mamy dużo do nadrobienia. Także sobie pracujemy, idziemy teraz coś zjeść i wracamy do pracy. Ale jeśli przyjeżdżacie na wakacje, pamiętajcie, że trzeba się z tym liczyć. Jest sporo taniej, bo za tydzień czasu za hotel ze śniadaniami, fajny hotel, udało nam się znaleźć na bookingu za dwieście dziewięćdziesiąt euro. W sezonie myślę, że za te pieniądze nie znajdziecie takiego hotelu z dwoma basenami i tak dalej. No ale deszcz, na to trzeba uważać. Kilka dni mieliśmy pięknej pogody, od dzisiaj się psuje i chyba tak to będzie wyglądać już do naszego wyjazdu we wtorek. Trzy dni pracy za tym przed nami.
Ale patrzcie, jakie słodkie mamy pamiątki. Kotki.
Natalia kotki, nie mogła się...
I machają rączkami, ale coś przestały, bo jest pochmurno. O, teraz coś machają.
Słabe słonko. Coś machają, jak się świeci słonko na baterie słoneczne, to machają łapkami.
No słodziaki.
Natalia nie mogła się powstrzymać. Co powiesz? Głośno tyłaś od tego deszczu.
Hey teddy bear. Taka, taka dzisiaj pogoda.
Cóż za cudowny dzień. Idealna pogoda na masaż.
How are you?
Wszystkie są u Łukasza, to nie fair.
Wow.
All the fish are on my legs.
They don't like me. <laughs>
You have more dead skin.
You have more than skin.
I have, because she had a foot scrub and I didn't.
Foot scrub.
Oh, that's why.
Okay.
Do you like?
Uh, funny feeling. <laughs>
Łukasza reakcja na objadanie przez ryby sztuką. Co?
Jezu, jak one łaskoczą stopy, to jest szok.
No to chyba podjeść.
Moi drodzy, to ostatni nasz dzień w Azji. Jak widać, jak widać, pogoda chyba nam daje znać, że już czas, bo mamy dużo chmur i dużo deszczu, a całą naszą dwójpółmiesięczną podróż w Azji mieliśmy praktycznie fajną pogodę.
Wros, wros. Jednak jest to pora deszczowa.
Tak, jest pora deszczowa, jest sporo taniej w tym czasie, ale trzeba się liczyć z tym, że może popadać. Co o tym sądzisz?
Prawie trzecia.
Czyli idealna pora na to, żeby wpaść na Kata Walking Street. Tam zakupiliśmy pamiątki z Tajlandii, tu zjesz również lokalny street food, pyszne tajskie naleśniki i nasze ukochane mango sticky rice. No i oczywiście cudowne, pyszne, słodkie, świeże owoce. Pośród tego wszystkiego sporo sklepów zielarskich oraz tajskie masaże.
Będąc w Tajlandii nie można nie spróbować, chociaż ja nie piję, nie mogłem się oprzeć, żeby nie spróbować changa, lokalne piwko. Bardzo lubię smak piwa, nie mają bezalkoholowego, czyli trzeba było spróbować zwykłego.
Łukasz nie pije.
Mm. I jest pyszne. Nie piję często. Teraz kiedyś można sobie piwo przecież wypić, nie? To nie jest zbrodnia. Czy jest? Dajcie znać w komentarzach, czy wypicie jednego piwa jest zbrodnią.
Będzie kara dzisiaj wieczorem.
<laughs> Uuu. trzysta batów? <laughs> A jak już masz dość pad thaia i dość ryżu i tak dalej, to tutaj w tej knajpie, zaraz wam pokażę, która to knajpa, najlepszy burger, jakiego jedliśmy w Azji.
<laughs>
Nie tylko w Tajlandii, w Azji.
I w końcu ketchup prawdziwy. Najlepszy.
Mm. Także jak macie chęci na burgera, polecamy. Nasze szczęście do pogody. To wiecie, co jest najgorsze? Coś tu przecieka i się boję, że mi do piwka napada, bo już miałem już mniej tego piwa, jestem przekonany o tym.
Zostaw łapkę i subskrybuj nasz kanał i już teraz zapraszam Cię na kolejny odcinek z Bangla Road nocą. Wpadaj koniecznie. Hej!